Sawimo, dobry wieczór, pani babcia. Napij się, babcia, tego browara. <laughs> Co tak babcia ma czŏrny łeb? Pani babcia, napij się tego piwa. Smaczne piwo. Ile babcia to wypiła? Babcia pije to piwo, smaczne. Co tak babcia machŏ tą głową, żeby babcia głowy nie urwała? Babcia, żeby się nie zrobiła się babcia pijana. Babcia, pij to piwo, no. Co tak się babcia cuci tą butelką? Co tak się babci butelka? Tylko babcia, żeby babci nie wpadły jakieś komary do butelki. Co? Czemu mol by nie wleciał? Babcia, nie pij. Co tam śmiecie leżą w tej butelce? Babcia, no co tak patrzysz? Co tam, świnia nie wlazła? Babcia, wypij te resztki. Bo cię tylko babcia, żeby się babcia nie oblała. <laughs> Jaką farbą? Czerwoną? Czy żółtą? Nie, niebieską. Żeby się babka nie oblała farbą niebieską. Co to masz? Jaki masz niebieską farbę tu w środku? I babcia. Dziekuje.